Chwała Bogu. Chciałem, żebyśmy dzisiaj otworzyli list Piotra, pierwszy list Piotra. Przyjrzymy się pewnemu takiemu zagadnieniu, które porusza tutaj nasz brat apostoł Piotr. Ważne dla nas zagadnienie, bo nieraz człowiek może chodzić i inaczej właśnie to odbierać i inaczej do tego podchodzić. Choć człowiek może mieć Słowo Boże, może je czytać, ale może je czytać i czytać, ale jednak do tego, można powiedzieć, nie przykładać odpowiednio swego serca. Czwarty rozdział od 12 wersetu. Będziemy czytali właśnie te słowa apostoła. A pisał on w ten sposób do wierzących. Mówimy, że pisał do wierzących, do niewierzących nie miałby sensu w ten sposób właśnie pisać, ale do wierzących pisał w ten sposób. Najmilsi, nie dziwcie się, jakby was coś niezwykłego spotkało, gdy was pali ogień, który służy doświadczeniu waszemu. Ale w tej mierze, jak jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, radujcie się, abyście podczas objawienia chwały Jego radowali się i weselili. Szczęśliwi jesteście, jeśli was znieważają dla imienia Chrystusowego, gdyż Duch Boży, Duch chwały, Duch Boży spoczywa na was. A niechaj nikt z was nie cierpi jako zabójca, albo złodziej, albo złoczyńca, albo jako człowiek, który się wtrąca do cudzych spraw. Wszakże jeśli cierpi jako chrześcijanin, niechaj tego nie uważa za hańbę, niechaj raczej tym imieniem wielbi Boga. Albowiem nadszedł bowiem czas, aby się rozpoczął sąd od domu Bożego. A jeśli zaczyna się od nas, to jakiż koniec czeka tych, którzy nie wierzą Ewangelii Bożej? A jeśli sprawiedliwy z trudnością dostąpi zbawienia, to bezbożny i grzesznik gdzie się znajdą? Przeto ci, którzy cierpią według woli Bożej, niechaj dobrze czyniąc, powierzą wiernemu Stwórcy dusze swoje. Moglibyśmy powiedzieć bardzo proste pouczenie, które daje apostoł współbraciom, siostrom, wszystkim, którzy uwierzyli w naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tylko teraz my się możemy zastanowić, czy wierzący w prawidłowy sposób właśnie do tego podchodzą. Bo kiedy Piotr zaczyna, to on mówi: najmilsi, nie dziwcie się.
On mówi, nie dziwcie się. I to będzie takie, można powiedzieć, szczególne to, na to będziemy chcieli właśnie zwrócić dzisiaj uwagę, kiedy to właśnie Piotr podkreśla to, nie dziwcie się. To jest jakby tutaj, można powiedzieć, tym wykrzyknikiem oznaczone w szczególny sposób. Najmilsi, nie dziwcie się, jakby was coś niezwykłego spotkało. No i właśnie teraz my będziemy chcieli się właśnie zastanowić, czy my się dziwimy, gdy nas coś spotyka niezwykłego. Czy jesteśmy, można powiedzieć, gdzieś wręcz może nawet oszołomieni tym, ale dlaczego? Dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego to na mnie przyszło? Mówimy oczywiście o dobrych rzeczach, bo jeśli człowiek, można powiedzieć, czyni zło, to niech się dziwi, dlaczego to na niego przychodzi i niech się zastanawia i niech prosi Pana, żeby Pan pomógł mu usunąć to, z powodu czego on cierpi słusznie. Bo my mówimy właśnie o tym, kiedy człowiek niesłusznie cierpi. I kiedy nawet tutaj właśnie jest powiedziane, szczęśliwi jesteście, jeśli was znieważają dla imienia Chrystusowego, gdyż Duch chwały, Duch Boży spoczywa na was. U nas jest to jakby skrócony ten element. W innych tłumaczeniach jest to właśnie powiedziane, że Duch Chrystusowy, Duch chwały spoczywa na was, jest uwielbiony w was, w innych inni mu bluźnią. U nas akurat tego nie ma. Nie wiem, dlaczego akurat właśnie tu nie ma, w większości jednak to jest, że w tych, którzy przyjmują to, radują się tym, są szczęśliwi z powodu tego, że teraz dla Chrystusa oni uwielbiają. W tych Duch Boży, można powiedzieć, może uwielbić Chrystusa, że oni to przyjmują, że oni to wszystko teraz noszą dla Chrystusa. Możemy powiedzieć, to są ludzie, którzy nie są zdziwieni tym, dlaczego. Oni nie przychodzą przed oblicze Pana, mówi, Panie, ale dlaczego mnie to spotyka? Panie, dlaczego świat teraz na mnie tak krzywo patrzy? Panie, teraz dlaczego świat mnie odtrąca? Nie. A zobaczcie, że często się może zdarzać i nieraz gdzieś możemy słyszeć, jak ludzie czy mają Biblię, czytają Biblię, a żalą się, że jak to świat do nich podchodzi, jak to można powiedzieć, teraz świat ma w ich pogardzie, no jak ten świat, można powiedzieć, pluje na nich, może w inny sposób pluje, obmawiając, oczerniając. Są zadziwieni. Dlaczego? I zamiast widzieć wtedy takich ludzi, no, szczęśliwych, Panie, Tobie też to czyniono, Panie, Tobie też krzywdę wyrządzano, Panie, Ty też przecież jako pierwszy przez to przechodziłeś. To kiedy ja mogę przez to przechodzić, to jest teraz dla mnie moim szczęściem, bo kiedyś byłem, można powiedzieć, tym, który przechodziłem przez coś, można powiedzieć, kiedy mnie krzywdzili, bo ja krzywdziłem. Bo ja zło wyrządzałem. A teraz ja nie wyrządzam dzięki Tobie i mi wyrządzają.
Także zobaczcie właśnie, jakie jest dzisiaj nasze podejście do tego. Czy my nie jesteśmy dzisiaj też ludźmi, którzy są zadziwieni, w swoim sercu zdziwieni i może właśnie przed Panem utiskują, no i nawet może gdzieś jakieś szemranie zaczyna wypływać z człowieka. Mój Panie, dlaczego? Dlaczego? A człowiek powinien sobie zadać pytanie, czy Pan kiedykolwiek powiedział do Ojca, dlaczego? Dlaczego, Ojcze, mnie to spotyka? Dlaczego oni teraz tak o mnie źle mówią? Dlaczego szydzą sobie ze mnie? Dlaczego kpią sobie ze mnie? Nie ma. Zobaczcie, że Słowo Boże nigdzie nam nie pokazuje naszego Pana Jezusa Chrystusa, żeby On ma napowiedzieć, tak przychodzi przed oblicze Ojca. Możemy powiedzieć, nasz Pan nie był ani trochę zdziwiony, że ludzie tak względem Niego postępowali, bo On wiedział, co było w ludziach. A my czym jesteśmy zdziwieni, kiedy wiemy na powiedzieć, w czym tkwią ludzie będący w świecie? Tkwią w złym. To jeśli spotwarzają nas, to czy my jesteśmy zdziwieni, że oni nas spotwarzają? Czy jesteśmy zdziwieni, że oni o nas źle mówią, bo my chcemy żyć dla Chrystusa? Także niech Pan nam właśnie pomoże dzisiaj to zobaczyć, po prostu, żebyśmy nie wchodzili właśnie na teren, gdzie wróg chciał, żebyśmy weszli. Teren, można powiedzieć, zdziwienia, teren narzekania, teren szemrania. Izrael mógł, można powiedzieć, być zdziwiony, Izrael mógł być, można powiedzieć, mógł szemrać. Czy dobrze na tym wyszedł? My wiemy, że nie. Izrael nie wyszedł wcale dobrze na tym, że on szemrał przed Bogiem, że był zdziwiony, można powiedzieć, dlaczego Boże? A zamiast się cieszyć, że Bóg po prostu ich się ujął za nimi i wyprowadził ich z Egiptu i teraz, że oni są Bożym ludem, dlatego to ich spotyka. To oni raczej, można powiedzieć, szemrali, narzekali przed Bogiem, zamiast się cieszyć, że Bóg wziął ich w swoje dłonie i że chce ich wychowywać teraz, żeby oni mogli wejść do ziemi obiecanej, być z Nim, a On pośród nich. Wiemy, że dla nich to się źle skończyło niestety, bo nie zrozumieli na powiedzieć tego, do czego Bóg ich prowadzi. A teraz zobaczcie, jak bardzo jest ważne to, żebyśmy my rozumieli i to rozumienie, żeby było nieustannie w nas. Żeby kiedy to, można powiedzieć, na nas przychodzi dzisiaj w małej jeszcze mierze, dzisiaj to nie jest jakaś duża miara, ale kiedy to przyjdzie jeszcze w większej mierze, żeby nie było zdziwienia, żebyśmy, można powiedzieć, nie stanęli, można powiedzieć, nie jak to się mówi, z tą rozdziawioną buzią, dlaczego? Przecież ja mu nie zrobiłem nic złego. Dlaczego on teraz tak o mnie mówi? Dlaczego on teraz tak do mnie podchodzi? Dlatego, że on nie zna Boga.
Gdyby znali, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. Tak mówi Słowo Boże. Gdyby znali, gdyby wiedzieli, z kim naprawdę mają do czynienia, nie zrobiliby tego. Ale to, że po prostu ich oczy były zaślepione i nie wiedzieli, zrobili to. A my wiemy, że z ust naszego Pana Jezusa Chrystusa, kiedy oni sobie szydzili tam pod krzyżem, w takim, w takiej właśnie sytuacji, w tak potężnym doświadczeniu, to normalnie człowiek by powiedział, przeklnij ich. A tam było, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Pan miał to zrozumienie, oni nie wiedzą. I teraz zobaczcie, jak bardzo ważne jest to, żebyśmy my to zrozumienie też mieli, żeby ono nam towarzyszyło. Bo tak jak dalej Piotr tutaj właśnie idzie też w tym temacie, pokazując właśnie to, co człowieka spotyka, jeśli żyje dla Chrystusa, mówi, że sąd Boży jest nad nami. Bóg nas oczyszcza. Przychodzą na nas doświadczenia po to, żeby nam powiedzieć to, co jeszcze gdzieś tam jest ukryte. My tego możemy jeszcze nie widzieć, ale doświadczenie jest, można powiedzieć, jak taki, można powiedzieć, nóż chirurga, który to wydobywa i odcina. Gdyby nie ono, moglibyśmy myśleć, że no, już nic nie trzeba w nas robić. Ale Bóg nad nami pracuje. I używa właśnie tego świata, aby, można powiedzieć, powydobywać to wszystko, co się nie nadaje w nas jeszcze do wieczności. I my możemy powiedzieć, nie powinniśmy być zdziwieni, że Bóg chce właśnie nad nami pracować, że posyła różne właśnie doświadczenia. Nie powinno być w nas nigdy zdziwienie, tak niech nas Pan właśnie poprowadzi w tym. Najmilsi, nie dziwcie się. Amen.
Amen.